Na pewno są to olbrzymie emocje, no ale myślę, że dzisiaj, Mariusz, to nie jest odpowiedni moment, żeby rozmawiać o tym, co się wydarzyło na boisku, o tym, co się działo na meczu, tylko o twoich emocjach, bo to był twój ostatni mecz w karierze po dwudziestu latach pięknej, pięknej kariery. No więc opowiedz nam, co ty poczułeś, kiedy wybiegałeś przez ten piękny szpaler, kiedy cztery tysiące kibiców na Torwarze zgromadziło się, żeby zobaczyć to twoje ostatnie widowisko, ten twój last dance.
Tak, na pewno e, te emocje, które we mnie były, nie byłem w stanie ich jakby przewidzieć, tak? Atmosfera fantastyczna, ogólnie widowisko myślę, że się mogło podobać, sześć setów na koniec dwudziestoletniej kariery to też jest, jakby pokazuje, że dostosowaliśmy się widowiskiem do jakby zgromadzonych tutaj ludzi, jak i również do tych emocji, które wspólnie stworzyliśmy. Serdecznie dziękuję wszystkim kibicom, którzy się pojawili w Torwarze, chłopakom z mojej drużyny, jak i również z Warszawy, że mogłem uczestniczyć w tym, w tym widowisku, że byli częścią tego, także super, wielkie dzięki.
Ten tydzień na pewno był dla ciebie pełen emocji, bo tak naprawdę od tego meczu w Gdańsku działo się bardzo dużo. No ale my nie chcemy, żeby te emocje spadały, więc mamy dla ciebie drobną niespodziankę. Są z nami Jerzy Mielewski i Ireneusz Mazur.
Tak, tak, witamy serdecznie, Mariusz.
Zapraszamy.
Specjalnie dla Ciebie koszulka Polsatu Sport, podpisana przez, nie powiem wszystkich, ale większość członków naszej redakcji. Mowa o siatkówce, rzecz jasna, z dyrektorem Marianem Kmitą na, na czele. Na pamiątkę dwadzieścia lat spędziliśmy razem z Tobą, emocjonując się Twoimi pojedynkami.
Dzięki wielkie.
No i też symbolicznie trener Ireneusz, który jako pierwszy puścił Cię na boisko.
Tak, tak, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo cię proszę.
Super.
Chociaż na chwilę niech ona tutaj przy kwiatach będzie i za chwilę przejmiemy.
O. Okay, dzięki wielkie. Dzięki.
Drodzy Państwo, tak, to Ireneusz Mazur wprowadzał Mariusza. Mariusz, i ja też obiecałem, tam jest monitor, e, obiecałem, że, że tak, że, że spróbujemy znaleźć ten mecz.
Znaleźliście?
Debiut, to była końcówka listopada dwa tysiące trzeciego roku.
Tak.
To my zmykamy na stanowisko komentatorskie z, z Ireneuszem, a tobie, Mariusz, i ciebie zostawiamy właśnie z tymi momentami twojego pojawienia się na boisku.
Dzięki.
Oglądamy.
Mariusz Wlazły, a więc dwóch, od razu dwóch mistrzów świata juniorów.
Teraz ja ci odliczę.
Jeszcze jedna akcja. No i świetnie wprowadził się Mariusz Wlazły. No niewiele brakowało, zaryzykował po prostej uderzenie do linii.
trzydzieści pięć.
Minimalny out.
Ale teraz wchodzimy na, na nią.
Po prostej Wlazły, no rozegrał się wyraźnie. Nie przestraszył się tego jednego bloku i tej drugiej akcji nieudanej.
dwadzieścia pięć, Marta.
Wlazły, będzie out.
Teraz widzieliśmy, na jakim zasięgu złapał tą piłkę.
Dziesięć,
Faktycznie ma dużą potęgę skoku.
Talent bez wątpienia.
Na pewno materiał do obróbki. Widzimy, że jest odważny, nie widać jakiejś paniki u niego.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No to Mariusz, opowiadaj teraz, co poczułeś i jak pamiętałeś ten mecz, a co ci powiedziały te obrazki zobaczone przed chwilą?
Młody byłem. <laughs> Na pewno, na pewno e, odżyły tamte chwile. Oczywiście zapamiętałem to trochę inaczej. Myślałem, że bardziej nieudany, a jednak coś dobrego w tym meczu jednak się wydarzyło. Także dzięki za przypomnienie, dzięki za tyle emocji, za to, że mogłem funkcjonować z wami. Nie byłem może łatwym materiałem, <laughs> ale mieliście dużo cierpliwości do mnie i, i, i za to wam dziękuję.
No my również Tobie, Mariusz, dziękujemy, ale jeszcze Cię nie puszczam z naszego stanowiska. E, powiedz w takim razie, co dalej? Wiemy, że zostajesz w Treflu. Jak będą wyglądały Twoje najbliższe tygodnie, miesiące? Czy macie już jakiś plan Twojego działania na przyszłość?
Tak, na najbliższe tygodnie, <laughs> oprócz egzaminów, e, mamy do przygotowania taki plan, który musimy spiąć razem z planem przygotowań na przyszły sezon. E, oddziaływania oczywiście psychologiczne będą gdzieś wplecione w to wszystko, co trener Igor przygotuje razem ze sztabem. No i co, zaczniemy od przyszłego sezonu w pełni, w pełni z, z oddziaływaniem. Będziemy pomagać chłopakom przede wszystkim w koncentracji, w skupieniu, jak i również innych, innych umiejętnościach miękkich. I zobaczymy, jakie te efekty przyniesie. No na pewno po tym sezonie można stwierdzić, że, że praca, którą wykonaliśmy, że, że, że kontakty z psychologiem, te wszystkie spotkania miały sens i, i należy to kontynuować.
Mariusz, jest za piętnaście dwunasta, więc wyrobiliście się jeszcze rzutem na taśmę, żeby skończyć to spotkanie dzisiaj. No to muszę w takim razie zapytać, czy Warszawa dzisiaj w ogóle będzie spała, czy Mariusz Wlazły przygotował coś specjalnego na swoje pożegnanie?
E, tak, no będziemy z zespołem świętować, e, i, ale nie powiem gdzie. <laughs>
No lepiej nie mów może, żeby tam się za dużo osób nie zgromadziło. No i na koniec już, czy chciałbyś jeszcze coś tak na pożegnanie powiedzieć naszym widzom?
E, ja myślę, że wystarczy przede wszystkim dziękuję. Dziękuję za te wszystkie lata wsparcia, e, emocji, które wzajemnie sobie dostarczaliśmy. E, wiele lat z orzełkiem na piersi, wiele lat w, w P G S Skrze Bełchatów, wiele lat również w Treflu i, i te wszystkie lata byliście razem ze mną, z drużynami, w których grałem. Wielkie dzięki.
Drodzy Państwo, no i stało się ostatni wywiad pomeczowy w karierze Mariusza Wlazłego. Ja łamiącym się głosem teraz to mówię, ale bardzo Ci dziękuję w imieniu swoim, w imieniu wszystkich moich kolegów i koleżanek z redakcji Telewizji Polsat. Bardzo Ci dziękujemy.
Dzięki wielkie. Dzięki.